Dzisiaj chciałbym z Wami zrobić coś takiego, zobaczcie, że mamy na przykład dwa takie pola, to nie są przyciski, tylko to są zwykłe divy. Nieraz na stronach internetowych będziecie znajdywać coś takiego, że właśnie klikamy na coś i wtedy coś nam się pokazuje. Tak samo chciałem tutaj coś takiego odtworzyć, czyli kiedy klikniemy sobie pierwsze pole, zobaczcie, pokazuje się to pole obok, na przykład jakaś odpowiedź albo jakaś wiadomość. Tutaj zmienia nam się wtedy nazwa, żeby kliknąć jeszcze raz, żeby ukryć. Jak klikniemy, to się chowa. I tak samo te wszystkie elementy będą działały osobno, więc jak sobie klikniemy obydwa, to nam się obydwa pokazują i tak dalej. Możemy tutaj w łatwy sposób dodać sobie więcej tych elementów, jeżeli chcemy. Zobaczcie, wyda-, wystarczy tylko sobie dodać takie elementy. Przejdziemy sobie z powrotem tutaj i już mamy cztery, które działają dokładnie w ten sam sposób, więc coś takiego będziemy dzisiaj robić. I żeby to zrobić, zaczniemy od tego, żeby dodać do naszego projektu Bootstrapa, ponieważ to robimy na podstawie Bootstrapa. Chciałbym, żebyśmy go jeszcze trochę lepiej przećwiczyli. Jak sobie tu zminimalizujemy, zobaczcie, to to też będzie działać prawidłowo, będzie nam się tutaj wyświetlać pod tym, więc wszystko jest ok. No dobra, to ja sobie wyczyszczę ten projekt i będziemy zaczynać od początku. Pierwsze, co chciałbym zrobić, w sumie już tu mam dołączonego tego Bootstrapa, już to omawialiśmy wcześniej, ale gdybyście nie wiedzieli jak, to już Wam pokazuję. Przechodzimy sobie na internety, tutaj wpiszemy Bootstrap, przejdziemy sobie na Bootstrapa, no i tutaj damy Get Started i będziemy używać C D N, czyli schodzimy sobie tutaj gdzieś niżej i mamy, zobaczcie, copy paste the mm, link into your head, czyli kopiujemy sobie to, przechodzimy tutaj i wklejamy. Zawsze Bootstrap ma być na samej górze, czyli Bootstrap, link do Bootstrapa musi być powyżej jakichkolwiek innych tutaj linków C S S. Jeszcze do tego będziemy potrzebować tutaj bundle kropka J S, czyli to też sobie skopiujemy i musimy to wkleić tutaj na samym dole, ok? Więc tak by to wyglądało. Oczywiście możecie sobie też pobrać gotowy ten szablon z bloga. Zaraz Wam pokażę. Jak sobie przejdziemy na Pikademię i wpiszecie sobie tutaj szkielet, to powinniście dostać szkielet strony W W W i tutaj macie to wszystko. Aczkolwiek tutaj dodałem też jQuery. Z jQuery zaczniemy sobie już bardzo niedługo, ponieważ jest to bardzo przydatne do pracy z WordPressem i w ogóle dużo ułatwia nam pracę z JavaScriptem, więc tutaj macie cały taki pakiet niezbędny, który Wam potrzebny jest na początek. No i jeżeli mamy już tego naszego bootstrapika, to możemy sobie dodać tutaj ramy naszej strony, czyli zacznijmy sobie może od kontenera, dajmy sobie div, klasa, container, żeby wszystko nam się tutaj w środku ładnie wyświetlało. Teraz oczywiście będziemy dodawać dwie kolumny, więc najpierw musimy dodać sobie rowa, więc dajemy div class, a następnie row. Wewnątrz tego rowa stworzymy sobie dwie kolumny równe, czyli dodajmy sobie div class, będziemy mieć column medium sześć, żebyśmy mm, splitowali, czyli dzielili nasz ekran przy tych średnich rozdzielczościach. I dodamy sobie tutaj jeszcze jedno, takie same, cyk. I ja teraz może dodam sobie tutaj mm, jeszcze taki tekst właśnie, click me, ponieważ będziemy mieć to po lewej stronie, co chcemy kliknąć, a tutaj po prawej stronie w tym divie będzie jakaś wiadomość, więc wpiszę może wiadomość, albo może po angielsku. I teraz tak, mamy do wyboru dwie opcje tak naprawdę. Możemy klikać albo na całego rowa i wtedy coś nam się wyświetli, albo chcemy klikać na ten mm, obiekt tutaj, tak, czyli sąsiedni. Czasem będziemy robić to w ten sposób, a czasem w ten, zależy, w jaki sposób będzie nam łatwiej odnieść się do innych elementów, ale myślę, że może od razu zrobimy sobie tak, żeby klikać bezpośrednio o tutaj na ten element. I pozwólcie, że Wam pokażę coś od razu. Przejdź, może zduplikuję to, żebyśmy mieli dwa, tak jak w przykładzie, który Wam pokazałem. I wrócimy sobie na stronę, odświeżymy i mamy coś takiego, tak? Tutaj na razie nic nie działa, mamy tylko mm, tutaj z lewej strony click me to show, a tutaj message. I na początek będziemy chcieli ukryć te message, prawda? Tylko żeby nam się pokazały to z lewej strony. I Bootstrap oferuje nam taką klasę, która ukrywa właśnie y, pewne elementy, więc tutaj dodamy sobie tą klasę i ona się nazywa d none, która ukryje nam te nasze wiadomości. Więc jak teraz sobie tu przejdziemy i odświeżymy, to zobaczcie, że już ich nie ma. Nasz projekt będzie polegał na tym, że kiedy klikniemy sobie na któryś z tych, to ta klasa będzie się usuwać stąd, dzięki temu wiadomość się pokaże. A później znowu jak klikniemy, to ta klasa znowu się doda, dzięki czemu ta wiadomość zostanie ukryta. Żeby w łatwy sposób się odnosić tutaj do tych pól, to ja proponuję dodać tutaj jeszcze jakieś inne klasy, po których będziemy mogli w łatwy sposób je rozpoznawać. Więc tutaj może dodam na przykład toggle click. Toggle to znaczy, że raz włączamy, raz wyłączamy, tak? Taki przełącznik. Więc ja tutaj sobie to dodam, tutaj na dole to samo, a tutaj może dodam mm, na przykład toggle message, czyli M S G. Skopiuję sobie to i wkleję tu poniżej tak samo. No i tak wstępnie tutaj, jeżeli chodzi o H T M L, to już by było na tyle. Więc teraz możemy sobie szybko wystylizować to, żeby to jakoś wyglądało. Może Wam pokażę coś nowego też.
Y, może tutaj do rowa też sobie dodam jakąś klasę, na przykład T G jak toggle i tutaj też dodam dodatkową klasę. Teraz będę się odnosił do tej klasy i tutaj do tych divów, które są dziećmi jakby tej klasy. To może być dosyć ciekawe, może już to znacie, a może nie. Więc najpierw odnosimy się do tej głównej klasy i teraz do tych divów, które są wewnątrz nich. I tutaj mm, chciałbym dodać na przykład padding, niech to będzie dziesięć pikseli. Dodamy sobie margin bottom, żeby jedno od drugiego się troszkę oddzielało. I dodamy sobie jeszcze jakiś border. Niech to będzie jeden piksel solid i powiedzmy cztery cztery A A A. Zapiszemy sobie to, zobaczmy, jak teraz to wygląda. Ok, na chwilę jeszcze usunę tutaj mm, tą klasę denoun, żeby Wam coś jeszcze pokazać. Odświeżymy sobie i zobaczcie, że tutaj mamy taki sam kolor tego, mm, tej wiadomości. A jeżeli chcielibyśmy zrobić tak, że pierwsze dziecko, czyli to, ma inny kolor, a to inny kolor, to jest też taka fajna opcja w C S S. Czyli załóżmy, że to ma się tyczyć pierwszego dziecka, czyli tego, co będziemy klikać. Więc tu możemy sobie dać dwukropek i wybrać, zobaczcie, first child, czyli pierwsze dziecko. No bo jak tu wchodzimy, tak, odnosimy się do tego i to jest pierwsze dziecko, a to jest ostatnie dziecko, prawda? I w ten sposób możemy to zróżnicować. Więc jakbym sobie teraz to skopiował i tu wkleił poniżej, a tu zamiast first dał last child i tu zmienimy sobie kolor na jakiś inny, no come on, na przykład taki niebieski niech będzie, to teraz powinno to zadziałać. Przejdziemy sobie tutaj, odświeżymy i zobaczcie, tu mamy taki zielony, a tu niebieski. Więc to nie jest jakieś tam wymagane czy potrzebne, tylko chciałem Wam pokazać, żebyście się nauczyli czegoś nowego przy okazji. Więc wracamy tutaj z klasą, żeby to już nie było wyświetlane, style mamy załatwione, więc przechodzimy do pisania JavaScriptu. No i pierwsze, co musimy zrobić, to musimy znaleźć sobie ten nasz element, który chcemy klikać i dodać do niego event listenera, tak, żeby wiadomo było, że jak klikniemy na to, żeby coś tam się wydarzyło. Więc przechodzimy sobie tutaj i dodajemy let, następnie toggle, niech to będzie items, to się równa, szukamy w dokumencie, więc wpisujemy document get elements by class name, no i tam klasa była toggle click. No i tu oczywiście znajdziemy kilka elementów, tutaj będzie w tym tablica, pamiętajcie o tym. Więc teraz musimy sobie pętlą przejść przez wszystkie te elementy. Może być tylko jeden taki element, ale my nie wiemy, prawda? Dlatego musimy się zabezpieczyć i dajemy sobie for let i równa się zero. Mam nadzieję, że te pętle to już nie sprawiają Wam problemu. Tutaj toggle items length.
I tutaj i ma się zwiększać o jeden. Wewnątrz chcemy dodać listenera, czyli dajemy sobie toggle items i po kolei za pomocą numeru indeksu będziemy sobie dodawać event listenera. I jaki to ma być listener? No oczywiście click, tak? Chcemy dodać kliki i tutaj jakąś funkcję, niech to będzie open hide, tak będzie się nazywać nasza funkcja. Więc teraz przechodzimy poniżej i dodajemy sobie tą funkcję open hide. I teraz wewnątrz, tutaj będziemy chcieli stworzyć sobie dodatkową zmienną, która będzie przechowywać nasz jakby mm, obiekt docelowy, na który będziemy wpływać. No bo tutaj dodaliśmy na razie listenera do tego naszego toggle click, ale teraz chcemy mieć też referencję do tego obiektu, ponieważ tutaj chcemy go ukrywać, dodawać i tak dalej, więc musimy dopisać do niego tutaj referencję. I jak to zrobić? No możemy zrobić tak, że zobaczcie, jak będziemy wchodzić do tej funkcji, to mamy dane dotyczące tego obiektu, ponieważ na nim jest ten listener. I żeby dostać się tutaj do tego elementu, to możemy odnieść się do rodzica i później w rodzicu szukać takiego elementu o takiej klasie jak toggle message. I tak zrobimy. Więc przechodzimy sobie tutaj i najpierw musimy znaleźć właśnie to, mm, tego brata <laughs> jakby, tak, ten obiekt, który jest obok. Więc twórzmy sobie nową zmienną, niech ona się nazywa message, to się równa i tak, this to się odnosi do tego elementu właśnie, na który klikamy. I teraz chcemy się odnieść do rodzica, więc wpiszemy sobie parent node, takie coś możemy wpisać. I teraz tutaj odnosimy się do rodzica i teraz w rodzicu chcemy znaleźć elementy o klasie toggle message, tak? Chcemy znaleźć coś takiego. Więc tu wpiszemy sobie get elements by class name, tutaj wpiszemy sobie ten toggle message, chyba coś takiego było. I oczywiście tutaj będziemy znajdywać tylko ten jeden obiekt, więc możemy sobie tutaj e, wpisać numer indeksu zero. No i to było na tyle. Dzięki temu tutaj w tej zmiennej będziemy mieć referencję do tego obiektu. No to teraz możemy sobie sprawdzać, jeżeli ten obiekt będzie miał tutaj tą klasę dnone, to wtedy chcemy ją usunąć. A jeżeli nie, to chcemy ją dodać. No to już haratamy. Czyli jeżeli message class list, class list, tutaj mi się nie pokazuje autouzupełnianie niestety, ale damy radę i dajemy sobie contains i ona ma zawierać tą klasę dnone. Jeżeli zawiera, to teraz chcemy ją usunąć, czyli dajemy message, dajemy class list i dajemy remove i tutaj usuwamy dnone.
I od razu jak już usuniemy, to możemy też dodać sobie tutaj jakiś tekst, więc mm, znaczy dodajemy tekst nie do tego elementu, o którym tu mówimy, tylko do tego elementu, który klikaliśmy. Pamiętajcie, że tutaj mamy click me to show i jak klikniemy, to się zmienia to na click me to hide, tak? Albo coś takiego. Czyli odniesiemy się właśnie do tego elementu za pomocą this i damy sobie text content, to się równa i tu wpiszemy click to hide. No i już. Czyli to będzie wszystko w przypadku, kiedy mm, ten obiekt będzie miał tą klasę dnone, czyli kiedy nie będzie widoczny, to wtedy go uwidocznimy i zmienimy tekst. A w przeciwnym razie, czyli dajemy sobie else, no to wtedy M S message class list i tu chcemy dodać wtedy tą klasę dnone, tylko dajemy sobie spację, żeby nam się to nie zlało wszystko. I tutaj też w sumie mogę sobie to skopiować, bo to będzie praktycznie to samo i tutaj z indeksu wezmę sobie to, co ma się tam pokazać, żeby to było identyczne. Czyli tutaj sobie to wkleję, kontrol S. No i chyba, chyba to już wszystko. Wróćmy sobie tutaj, odświeżymy, damy click to show, click to hide i chowa. Tutaj też działa. No i czat, super. Jak sobie zminimalizujemy tutaj, to też działa, tutaj też działa. No i dobra. Czyli w taki sposób właśnie możemy to zrobić. No tutaj kod na pewno wymaga przemyślenia. Teraz, jeżeli nie nadążyliście ze wszystkim, to trzeba było powoli sobie tutaj próbować to przeczytać, dlaczego tak jest, o co chodzi. Starałem się to tłumaczyć po drodze, ale wiadomo, nie zawsze wszystko od razu można zrozumieć. Oczywiście wiecie, ja tutaj zakładam, że wy już macie podstawy programowania, ponieważ to już ogarnialiśmy z P H P-em, po drodze już parę rzeczy robiliśmy, więc liczę, że już takie podstawy jak pętle, jakieś tam if statements, tworzenie funkcji i tak dalej, to już macie to ogarnięte, więc po prostu lecimy z tym koksem, nie zastanawiamy się za bardzo nad takimi podstawowymi rzeczami. No i wierzę, że to na pewno nam się przyda. Pamiętajcie też, że staram się te wszystkie kody i tak w skrócie takie wytłumaczenie wrzucać na bloga, więc tam jak sobie przejdziecie do JavaScript, powinniście znaleźć to wszystko. No tutaj staram się Wam jak najwięcej to tłumaczyć, więc tam jakichś takich opisów nie będzie, no ale kod możecie sobie stamtąd pobrać i, i skopiować, wkleić, coś popróbować, chociaż ja osobiście polecam Wam, żebyście jednak próbowali sobie pisać ten kod, bo, ponieważ dzięki temu najwięcej się uczycie, a samo kopiuj wklej ym, może nie do końca da Wam tyle, ile napisanie wszystkiego własnoręcznie. No ale zawsze się przyda, jeżeli na przykład coś tam napiszecie, popełnicie by-, byka, coś nie zadziała, tak, to wtedy zawsze można sobie to skopiować, wkleić, zobaczyć, gdzie popełniliśmy błąd. To na pewno, jeżeli chodzi o to, to, to na pewno się przyda.